Dzisiaj coś zupełnie nowego, nowy format na tym kanale, czyli miesięczne podsumowanie czytelnicze. Nie wiem, prawdę mówiąc, czy będzie to format, który będzie tutaj regularnie się pojawiał, który wejdzie na stałe do repertuaru. I też nie do końca wiem, od czego będzie zależało to, czy tego typu filmiki będą się tutaj pojawiały cyklicznie co miesiąc, ale na razie to zignorujemy. Powodów, które sprawiły, że tego typu film nagrywam, jest kilka, natomiast najważniejsze są dwa. Czyli po pierwsze to, że mimo faktu, iż ja o większości książek, które aktualnie czytam i które przeczytałem, nagrywam wam osobne recenzje, no to jednak są takie książki, o których być może chciałbym coś wspomnieć, ale nie mam aż tak dużo do powiedzenia, a jednak chciałbym, żeby moje recenzje książkowe miały przynajmniej te dziesięć minut. No a drugim jest to, że czasami czytam książki w ramach jakiejś serii i nie planuję nagrywać wam recenzji każdego z tomów, po prostu chciałbym kiedyś w przyszłości pogadać o całej serii, więc tego typu materiał jest dobrym miejscem, żeby krótko wspomnieć, co myślę o poszczególnych tomach przed tym większym filmem. Mogę też wspomnieć wam bardzo krótko o książkach, o których osobne recenzje, których osobne recenzje się na kanale pojawiły i książkach, które nie zostały ukończone w tym miesiącu, ale które czytać zacząłem, więc nie przedłużajmy i przechodźmy do konkretów. Cześć! Ja jestem Tomek, a to będzie czytelnicze podsumowanie stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No więc zacznijmy od tych książek, których osobne recenzje na kanale możecie znaleźć. Wszystkie linki pewnie gdzieś tutaj będą się wyświetlały. E, czyli na początek Wampirze Cesarstwo Jaya Kristoffa, najlepsza powieść, jaką czytałem w styczniu. To była niesamowita przyjemność. To było takie dark fantasy, którego szukałem. Bardzo dobrze skonstruowana, sprawnie napisana historia dark fantasy. Z jednej strony mocna, poważna, krwawa i brutalna, a z drugiej dająca masę takiej czystej, czytelniczej przyjemności, takiej czystej, fantastycznej przygody. Bardzo dobrze wyważony ton, bardzo dobre, mięsiste postaci, sprawne dialogi, bardzo zabawne, niejednokrotnie takie podszyte masą ironii. Bardzo ciekawy świat, w końcu wampiry, które budzą strach i respekt. Świetne rozpoczęcie serii. Jeżeli faktycznie ktoś szuka powieści dark fantasy, która jednocześnie daje masę przyjemności, to ja polecam bardzo mocno. Kapitalna to była przygoda. Drugą książką, której osobna recenzja jest na kanale, jest Battle Royale. To jest książka, do której zaskakująco często wracam myślami. Taka konkluzja mnie naszła. Również bardzo dobra powieść. Ponownie naprawdę krwawa, brutalna, z taką bardzo podkręconą, jak już wspomniałem w recenzji, tarantinowską przemocą, a jednocześnie bardzo celna, bardzo błyskotliwa, z bardzo dobrze stworzonym napięciem. Niejednokrotnie faktycznie robiło mi się przykro, kiedy widziałem, co w tej książce się działo. Mimo że ma siedemset pięćdziesiąt stron, to jest napisana bardzo konkretnie i przez to tę książkę czyta się naprawdę szybko. Jak wspomniałem w recenzji, może mogłaby być odrobinę krótsza, jakieś sto stron, ale to nie jest jakby ogromna wada. Bardzo ciepło ją wspominam. Wydaje mi się, że to jest taka książka, do której wrócę jeszcze kiedyś. Bardzo, naprawdę bardzo dobra powieść.
Jak to ja zapomniałem, że w tego typu materiałach będę Wam wspominał, ile książek danego miesiąca skończyłem i będę wybierał tę najgorszą oraz najlepszą w danym miesiącu. O dwóch sobie już powiedzieliśmy, teraz będzie jeszcze o trzech trochę dłużej i dosyć krótko o dwóch, które sobie ciągle czytam. Najlepszą książką tego miesiąca, jak wspomniałem, było Wampirze Cesarstwo i teraz przejdziemy sobie do tej najgorszej książki, co nie oznacza, że złej. Powiedziałbym nawet, że to jest dobra książka, która była dla mnie trochę zawodem i tak naprawdę jest to połowa książki, bo mowa tutaj o pierwszej połowie powieści Grombelardzka Legenda Feliksa Kresa, czyli o sercu gór. I jest to trochę wyjątek, bo ja nagram osobną recenzję Grombelardzkiej Legendy, tylko muszę skończyć jeszcze tom drugi, dlatego od razu zaznaczam, że to, co powiem odnośnie tej historii, no to dotyczy tylko tej pierwszej połowy książki. To nie jest moja ostateczna opinia, ostateczna opinia będzie dopiero kiedy skończę bodajże Wstęgi Aleru nazywa się drugi tom. No więc przejdźmy sobie do samej książki. Jak to Felix Kress ma w zwyczaju, znowu rzuca nas w zupełnie inne miejsce w tejże krainie. Mieliśmy północną granicę w pierwszym tomie, w drugim mieliśmy bezmiary, czyli te wodniste obszary na południe od kontynentu. No i tutaj mamy Grombelard, czyli krainę górzystą, deszczową i burzową. I tutaj poznajemy naszą główną bohaterkę. Istotnych bohaterów mamy trochę więcej, natomiast tą główną jest bez wątpienia dziewczyna, która nazywa się Karenira. Ja się łapałem na tym, że bardzo często nazywałem ją Karenina, ale to, to jednak nie ta książka. I Karenira jest młodą dziewczyną, która jest nazywana przez innych często łowczynią bądź też królową gór. I z powodu dosyć nieprzyjemnych wydarzeń, dosyć niefajnej sytuacji, która ją dotyka, wypowiada ona no swoistą vendettę, taką osobistą wojnę jednemu z trzech rozumnych gatunków, które zamieszkują świat Szereru, bo mamy ludzi, mamy koty i mamy sępy. I właśnie ta wojna, ta osobista zemsta jest wymierzona w sępy. I pod wieloma względami to jest ciągle dosyć sztandarowa powieść Feliksa Kresa, to znaczy mamy ten dość charakterystyczny dla niego styl, który mi osobiście pasuje. Mamy naprawdę brutalny świat, mamy postaci, które są generalnie nie są dobrymi ludźmi, ale śledzi się ich dobrze. I tutaj ponownie to, co powiedziałem w Królu Bezmiarów, mocno pasuje również do tego tomu, czyli moim zdaniem ciągle postaci kobiece Feliksa Kresa są naprawdę irytujące. Karenira może nie aż tak bardzo, podoba mi się, jaką ona jest główną bohaterką. Mam tutaj też jeszcze jedną inną postać kobiecą, która odgrywa, no może nie odgrywa dużego znaczenia, ale ma trochę miejsca w tej powieści i ona jest szalenie irytująca, ale to też jest dobrze napisana postać. I generalnie to jest dobra książka, natomiast to, co mi się w tej książce, może nawet nie, że mi się nie podobało, ale nie pozwoliło mi czerpać takiej przyjemności z lektury, to jest struktura tej powieści. Ja w każdym z poprzednich tomów, w recenzji każdego z poprzednich tomów wspominałem, że Felix Kress lubi sobie skoczyć w czasie. Było to w pierwszym tomie, było to w drugim tomie i jest to również tutaj. Natomiast problem dla mnie osobiście polegał na tym, że no w tym tomie skaczemy do przodu tak często, że tę książkę, która jest technicznie powieścią, no czyta się w zasadzie jak zbiór opowiadań.
Bo ta książka ma pięćset siedemdziesiąt stron mniej więcej i tak naprawdę składa się z takich pięciu mikrohistorii i one w większości funkcjonują osobno. Oczywiście są pewne postaci, które się przewijają przez większość tych historii. I tak naprawdę te historie mi się podobały. Najbardziej chyba podobała mi się ta trzecia historia, która nazywa się Prawo Gór i ona jest najkrótsza, tak mi się wydaje, że jest najkrótsza, ale bardzo mi się podobało jej zakończenie i wydźwięk tej końcówki był taki, no bardzo do mnie trafił osobiście. I tak naprawdę ten pierwszy tom to jest bardziej właśnie śledzenie takich pojedynczych, trochę wyrwanych z kontekstu rozdziałów z życia naszej bohaterki. I wydaje mi się, że to najbardziej widać po części czwartej i piątej, bo część czwarta kończy się w pewien sposób i część piąta to jest takie trochę nowe otwarcie dla naszej bohaterki. Jeśli ktoś czytał, to myślę, że zrozumie, co mam na myśli. I tak jak mówię, to jest dobra książka, ale wydaje mi się, że ja potrzebuję takiej silnej klamry w tym drugim tomie. Jeśli drugi tom da mi tę silną klamrę, zepnie te wątki i doprowadzi do jakiejś satysfakcjonującej konkluzji, to myślę, że będę naprawdę zadowolony z lektury. Nie wiem, czy ten tom będzie podobał mi się bardziej niż, e, niż Król Bezmiarów, bo Król Bezmiarów był świetny e, i bardzo do mnie trafiły te klimaty pirackie. Ale nawet jeżeli drugi tom jakby nie, nie da mi tej klamry e, i koniec końców ta książka nie spodoba mi się tak bardzo, to będę kontynuował, bo jestem bardzo ciekaw, w którą stronę to pójdzie. Koniec końców dobra książka, ale mam wrażenie, że miałem trochę zbyt wysokie oczekiwania, bo dużo osób mówiło, że Grombelardzka Legenda jest najlepszym tomem. I być może gdybym miał go oceniać obiektywnie, jakieś tam elementy wyciągać i analizować, to może faktycznie to jest najlepszy tom, ale ta struktura po prostu jakoś bardzo do mnie nie trafiła. Przechodzimy sobie do następnej książki, którą w styczniu skończyłem. Jest to powieść autorstwa Dana Simmonsa, Pieśń Bogini Kali. Z tego co rozumiem, jest to debiut autora, pierwsza powieść, jaką on kiedykolwiek wydał. Jest to, było to moje drugie spotkanie z twórczością Dana Simmonsa. Pierwszym był Terror, który przeczytałem jakoś, wydaje mi się, dwa, może dwa i pół roku temu. I Terror był genialną powieścią, absolutnie kapitalną powieścią grozy łamane na historical fiction, Mistrzostwo świata. I Pieśń Bogini Kali jest powieścią, no myślę, że nie będę tutaj czarował, wyraźnie słabszą. Mimo to uważam, że to jest ciągle naprawdę dobra powieść grozy, naprawdę dobry horror. Um, historia zaczyna się mniej więcej w chyba czerwcu siedemdziesiątego siódmego, to nie jest dokładnie powiedziane, ale w pewnym momencie fabularnie jest wspomniane, że Władimir Nabokow zmarł, a Władimir Nabokow zmarł drugiego lipca siedemdziesiątego siódmego roku. I jest to historia, w której głównym bohaterem jest niejaki Robert Luczak, Polak albo polskiego pochodzenia mężczyzna, który zostaje wysłany do Kalkuty przez magazyn literacki, w którym pracuje, po to, aby odnaleźć, odszukać i dostarczyć poezję, która ponoć została napisana przez niejakiego Dasa, czyli właśnie indyjskiego poetę, który ponoć parę lat temu zmarł.
Jego ciało nie zostało odnalezione, natomiast zniknął on jakieś osiem lat przed rozpoczęciem się fabuły tej książki i nigdy go nie odnaleziono. Nasz bohater wyrusza więc do Kalkuty wraz ze swoją żoną i córeczką. No i tam zaczyna się akcja właściwa. Jak wspomniałem, jest to naprawdę dobra powieść grozy. Moim zdaniem bezapelacyjnie największą jej zaletą jest to, jak Dan Simmons opisał tę Kalkutę. Ja nie mówię, że Kalkuta taka jest naprawdę, ani że była taka naprawdę, no bo to jest fikcja literacka, ale no autor opisał to w taki sposób, że no nie chciałbym się nigdy w Kalkucie znaleźć. To jest oczywiście w ramach tej powieści tak duszna, wilgotna, brudna lokacja, głośna, niebezpieczna, wypełniona ludźmi. No niesamowita rzecz. Opisanie Kalkuty w tej książce to jest coś mistrzowskiego. Ja też, jeżeli chodzi o sam ten aspekt fabularny, no bo pewnie możecie wnioskować, że jakąś rolę w fabule odegra kult bogini Kali, czyli bogini śmierci w mitologii indyjskiej. I ja się muszę przyznać, że mam bardzo dużą słabość do różnego rodzaju sekt i kultów w historiach grozy. Tak jak na przykład Silent Hill dwa jest moją ulubioną częścią, to naprawdę mam bardzo duży sweet spot do części pierwszej i trzeciej, gdzie te kulty i te sekty są bardzo widoczne. I tutaj też bardzo mi się podobało to, jak jest opisany kult bogini Kali. Moim zdaniem w tej powieści działa również to, co działało w Terrorze, czyli takie bardzo umiejętne balansowanie na granicy tego, co jest prawdą, a co jest jakimś marem sennym, jakimś zwidem. Czy to jest właśnie jakiś zwid, jakaś halucynacja, czy to jest naprawdę jakiś element fantastyczny. W Terrorze również to było, że do końca nie wiedzieliśmy, czy faktycznie jakiś potwór jest pod tą taflą wody. I tutaj mamy dosyć podobną sytuację. Klimatycznie jest to również bardzo dobra powieść, bardzo nastrojowa. Zaczyna się dosyć powoli, natomiast jak już no, zaczynają dziać się rzeczy, to naprawdę świetnie się to czyta do końca. Mój największy problem, i to nie jest wada, ale wydaje mi się, że jeżeli ktoś czytał dużo horrorów, dużo powieści grozy, to ta historia nie będzie dla niego niczym takim właśnie zaskakującym, niczym nowatorskim. Ja ten największy, mm, największy zwrot akcji, ten najbardziej emocjonujący moment w tej książce, może nie, że przewidziałem bardzo dokładnie, ale bardzo szybko zwróciłem uwagę, że autor no bardzo wyraźnie coś nakreśla w tej książce i wydawało mi się, że to będzie miało swój payoff później, no i nie pomyliłem się. Natomiast moim zdaniem wykonanie jest dobre i to, co autor chciał osiągnąć, u mnie przynajmniej osiągnął. Chciałbym równocześnie powiedzieć, jeżeli jesteście wrażliwi na punkcie pewnej rzeczy w literaturze, to nie powinniście tej książki czytać. Problem polega na tym, że nie mogę powiedzieć jakiej rzeczy, bo to byłby bardzo duży spoiler, który dużo by z fabuły zdradził. Podobało mi się zakończenie. To jest książka, która jest po prostu bardzo dobrze napisaną powieścią, ale równocześnie wydaje mi się, że to jest taka powieść, o której nie będę pamiętał jakoś bardzo mocno.
To nie jest terror, to nie jest powieść, która zostanie ze mną jakoś bardzo długo, ale polecam. Jeżeli lubicie powieści grozy, to wydaje mi się, że to jest niezłe miejsce, żeby zacząć czytać powieści grozy. Naprawdę dobra historia, zarówno dla kogoś, kto chce w horrory wejść, jak i dla kogoś, kto po prostu chce przeczytać sprawnie napisaną, bardzo klimatyczną powieść grozy dziejącą się w Indiach z kultami i sektami. Dobra książka, po prostu. Ostatnią powieścią, którą ukończyłem w styczniu, jest drugi tom trylogii Zimowej Nocy. W Polsce, z tego co widzę, zostało to wydane jako trylogia baśniowa. Nie wiem, czy to jest oficjalna nazwa, ale nieważne. Jest to powieść Dziewczyna z Wieży autorstwa Katrin Arden. No i co mogę powiedzieć? No mogę powiedzieć, że się nie zawiodłem. To ciągle jest bardzo dobrze napisana książka. Podobnie jak poprzedniczka, która jest tak bardzo głęboko zanurzona w tych daleko rosyjskich, średniowiecznych, baśniowo-słowiańskich klimatach. Jest jednocześnie właśnie trochę baśniowa, a przy tym dosyć mroczna. To nie jest jakieś bardzo poważne dark fantasy, to w ogóle nie jest dark fantasy. To też nie jest książka, którą poleciłbym tylko dorosłym, ale to jest taka powieść młodzieżowa, która ma głębię i w której nie trzeba przymykać oka na pewne umowności. Wydaje mi się, że w moim podsumowaniu roku, kiedy mówiłem o pierwszym tomie, nie wspomniałem, kto jest tłumaczem, a to wydaje mi się dosyć istotne, bo książka jest świetnie przetłumaczona i za tłumaczenie jest odpowiedzialna pani Katarzyna Bieńkowska. Świetna robota, naprawdę czapki z głów. Wydaje mi się, że to jest jeden z tych przykładów, i to może zabrzmieć trochę źle, ale to jest jeden z tych przykładów tego dzieła kultury, kiedy obcujecie z kontynuacją i widzicie, że pod praktycznie każdym kątem jest to powieść lepsza od poprzedniczki, a mimo tego macie taki sweet spot dla tomu pierwszego i jednak go wolicie. Ja tak trochę tutaj mam, bo bardzo ciepło wspominam pierwszy tom. To jest tom, który poszedł trochę w stronę, której się nie spodziewałem. Jest może nie jakoś bardzo mocno, ale jednak jest osadzony w historii. Mam tutaj pewne, pewne elementy fabularne, które nadają tej historii głębi i jakiegoś właśnie kontekstu historycznego. Jest to też książka, która ma moim zdaniem położony dużo większy nacisk na fabule, na fabułę. W pierwszym tomie trochę tak meandrowaliśmy po tej wiosce i śledziliśmy relacje, to mi się bardzo podobało. Tutaj mamy trochę więcej mięsa i ciągle jest super. Wyczekuję trzeciego tomu, pewnie jakoś w lutym się za niego zabiorę, bo to są książki, które się czyta szybko, one mają pięćset stron, ale dosyć sporą czcionkę. Więc bardzo polecam. Jeśli komuś się podobał pierwszy tom, to raczej się tutaj nie zawiedzie. Bawiłem się bardzo dobrze i kiedy skończę już całą trylogię, to pewnie nagram o niej osobny filmik, bo to, jak już wspomniałem w podsumowaniu roku, no bardzo duże jest dla mnie zaskoczenie. No i jeszcze bardzo na szybko o dwóch książkach, które w styczniu czytałem, ale ich nie skończyłem. I zacznę sobie od Imperium Ciszy Christophera Rucchio. Jest to pierwszy tom jego serii Pożeracz Słońc. To ma być w założeniu pięcioksiąg. Na amerykańskim, anglosaskim rynku są dostępne trzy tomy. W marcu tego roku ma wyjść czwarty, natomiast na rynku polskim w momencie, kiedy ten film widzicie, to prawdopodobnie dostępne są już dwa tomy. W pierwszego lutego ma wyjść tom drugi, czyli Bezkresna Ciemność.
I jest to science fiction. Określiłbym tę książkę bardziej jako science fantasy, bo szczególnie ten początek, który ja przeczytałem, przeczytałem jakieś dwieście pięćdziesiąt stron na sześćset, chyba sześćdziesiąt. No czyta się mocno jak powieść fantasy, to znaczy w pewnych momentach trochę zapominałem, że to jednak jest science fiction, że to jest seria dziejąca się ileś tam tysięcy lat w przyszłości. I nie będę mówił jakoś bardzo dużo, bo planuję mimo wszystko osobną recenzję tej książki. Dlatego, że widziałem, że w przestrzeni YouTube'owej jest chyba w ogóle niepopularna i chyba nikt o tej książce nie mówił, a mi się bardzo podoba. To jest... Ja się trochę śmiałem z tych porównań na okładce, bo tam jest napisane rozmach Diuny połączony z epickim klimatem Imienia Wiatru i z tym klimatem Imienia Wiatru to bym nie przesadzał. To, co mają te książki wspólnego, to jest sposób opowiadania historii, bo tutaj ponownie mamy głównego bohatera, który opowiada swoje losy. Natomiast no, to nie jest tak, że, że Patrick Rothfuss wynalazł to narzędzie do opowiadania historii. Nie wiem, Dickens zrobił to dwieście lat temu prawie. O Dickensie jeszcze trochę będzie a propos tego narzędzia. Natomiast jeżeli chodzi o Dune, to nie lubię tego typu porównań, bo to zawsze rodzi oczekiwania i jeżeli ktoś dostaje coś gorszego od Duny, a ta książka mimo wszystko jest gorsza od Duny, to nie jest zarzut, bo, no bo ciężko jest być lepszym od Duny, um, to czuję zawód właśnie. Natomiast wydaje mi się, ja bym tak tę książkę określił, jeżeli czytaliście Dune i byliście pod dużym wrażeniem świata i generalnie pod wieloma względami byliście pod wrażeniem, ale ta książka nie dostarczała wam takiej czystej przyjemności z czytania, to wydaje mi się, że całkiem niezłym pomysłem jest właśnie ta książka, właśnie Imperium Ciszy, bo ona ma pewne podobne elementy, ale jest dużo bardziej właśnie przygodowa i na pewno kiedy skończę, to opowiem o tej książce coś więcej. Drugą książką, którą czytałem w styczniu, jest właśnie powieść Charlesa Dickensa, czyli David Copperfield. To jest wynik tego, że nagrywałem mój film o moich ulubionych pierwszych zdaniach w książkach i stwierdziłem, że no Jezus Maria, nie można tyle czekać, trzeba w końcu skończyć tego Dickensa. Do tej pory miałem przeczytane jakieś dwieście osiemdziesiąt chyba sześć stron i to jest mniej więcej w tym moim wydaniu jedna trzecia całej powieści. W tym moim starym dwutomowym wydaniu, które nie nazywa się David Copperfield, tylko David Copperfield Karola Dickensa. I to jest książka naprawdę dobra. Jeżeli ktoś lubi Dickensa, to myślę, że się nie zawiedzie. Nie mówię na pewno, bo nigdy nie można być niczego pewnym. Problem polega na tym, że tak jak wspomniałem, czuć wyraźną różnicę między tłumaczeniami, które robił Tadeusz Dehnel, a ktokolwiek inny. Mamy tutaj bohatera, który opowiada swoją historię, więc tak w nawiązaniu do tego, co mówiłem przed chwilą, o Imperium Ciszy i o Patricku Rothfussie. Mamy pierwszoosobową narrację i generalnie czyta mi się tę książkę dobrze. Nie wiem, czy opowiem o niej w podsumowaniu lutego, jeżeli taki film trafi, bo ja jej nie czytam jakoś tak bardzo intensywnie, ją sobie tak podczytuję po rozdziale.
I jedyne, czego mi trochę brakuje, to mięsa. Wydaje mi się, że takich bardziej interesujących momentów było dużo więcej, na przykład w Samotni albo w Naszym Wspólnym Przyjacielu, aczkolwiek liczę, że druga połowa tej książki będzie obfitowała w dużo więcej smutnych i takich emocjonalnych wydarzeń i na to bardzo liczę, bo bardzo lubię Dickensa i chciałbym czytać jego książek zdecydowanie więcej. I to by było na tyle w tym podsumowaniu. Jeżeli ktoś chce się podzielić w komentarzach książkami, które przeczytał w tym miesiącu, to zachęcam. A jeżeli chodzi o mnie, no to jak już wspomniałem, to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam Was bardzo gorąco i do następnego. Cześć!